Jeszcze raz ostatni spin. Co? Jest! Jest! Na stawce 30! Na stawce 30! Na stawce 30! Na stawce 30! Kurwa! Na stawce 30! Na stawce 30! Kurwa, jebać ci matkę! Uff, nie! Na stawce 30 jeszcze! Kurwa! Kurwa! A, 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 a. Chociaż... Chuj, ryzykuję. Ryzykuję, biorę szóstkę. Pierdolę. Trudno, trudno. Nie wszystko można mieć. Trudno, nie wszystko można mieć. Jeżeli się nie uda nic wygrać, no to trudno, no chuj, no to pójdziemy na Zeusa, no nie zawsze wszystko można mieć. Chuj, no dobra, źle może zrobiłem, bo powinienem dziewiątkę wziąć. Na tej stawce powinienem wziąć dziewiątkę, no dobra, ale chuj, nie wszystko można mieć, no jeżeli niczego nie da, to się z tym pogodzę, no chuj. Jedziemy. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie ma nic, chujnia. Nie ma nic. Nic się nie trafia, ale jaja. Nic się nie trafia. Masakra. Ja pierdolę, nic się nie trafiło, chłopie. <laughs> Nic się nie trafiło.